Zakup lasera holmowego do pododdziału urologicznego w Białostockim Centrum Onkologii umożliwi nam, urologom, na leczenie chorób nowotworowych nerek i pęcherza moczowego. Rak brodawczakowaty nerek w początkowym stopniu zaawansowania choroby można leczyć z zaoszczędzeniem całej nerki. Przy użyciu fiberoskopu i włókna lasera holmowego bez nacięcia skóry przez cewkę moczową można dotrzeć do wnętrza nerki i w sposób selektywny i precyzyjny usunąć masę guza. Tak więc laser holmowy cechuje duża skuteczność, mała inwazyjność, szybka rekonwalescencja chorego po zabiegu operacyjnym i możliwość wykonania zabiegu w trybie jednego dnia.
Istnieje wiele laserów medycznych, niektóre z nich używane są w naszej specjalizacji, czyli w urologii. Laser holmowy jest jednym z takich przykładów, jest laserem bardzo uniwersalnym, a przy tym bardzo efektywnym. Poza wskazaniami onkologicznymi, o których mówi pan dr Ciemerych, laser holmowy można używać z powodzeniem w leczeniu kamicy nerkowej oraz problemów z oddawaniem moczu u mężczyzn, które są spowodowane rozrostem gruczołu krokowego, czyli inaczej zwanym przerostem prostaty. Laser holmowy o dużej mocy jest bardzo efektywnym narzędziem, które można używać w leczeniu nawet bardzo dużych kamieni w nerce bez potrzeby nacinania powłok skórnych, czyli minimalnie inwazyjnie, a także przy leczeniu bardzo dużych rozrostów gruczołu krokowego, które dotychczas trzeba było leczyć przy pomocy zabiegu otwartego, czyli największym benefitem tych zabiegów jest to, że pacjenci mogą być operowani w trybie chirurgii dnia dziennego, a przy wzroście ekspertyzy zespołu nawet w sposób ambulatoryjny, czyli przyjęcie rano i wypis wieczorem.